Świat wiedzy, świat wiedzy, nie tylko dla dzieci.
Witajcie! Dziś zabieram Was w niezwykłą podróż po świecie sztucznej inteligencji. Będziemy odkrywać, jak modele językowe pomagają technologiom rozumieć nasze słowa i odpowiadać na pytania. Dzięki temu roboty i programy mogą rozmawiać z nami jak prawdziwi przyjaciele. Gotowi na wspólną przygodę w fascynującym świecie sztucznej inteligencji? No to lecimy! Na podniebnej platformie spotkałam Cyberjeżyka i Digi Chomika. Zainteresowali się oni modelami językowymi, lecz Cyberjeżyk miał zabawne podejrzenie, że modele językowe to takie specjalne książki, które roboty czytają przed snem, żeby nauczyć się mówić jak ludzie. Digi Chomik myślał z kolei, że modele językowe to małe komputery, które chowają się w uszach robotów, podszeptując im, co mają mówić. Wyjaśniłam im wtedy, że modele językowe to specjalne algorytmy sztucznej inteligencji, które uczą się analizować ogromne ilości tekstów. Dzięki temu roboty mogą rozumieć język i rozmawiać z nami niemal jak ludzie. W przestrzeni hologramów spotkali się Neurokucyk i Pikomyszka. Neurokucyk tłumaczył, że jego inteligentne pojazdy wykorzystują modele językowe, aby lepiej rozumieć pasażerów. Nie tylko rozpoznają konkretne słowa, ale potrafią łączyć je z wcześniejszymi rozmowami, miejscami i sytuacjami. Dzięki temu pojazd wie, że kiedy ktoś wspomina o miejscu spotkania z babcią, nie chodzi o przypadkową lokalizację, lecz o konkretny kontekst znany z przeszłości. Pikomyszka opowiadała, że jej miniaturowe zegarki analizują sposób wypowiadania się użytkownika i potrafią rozpoznać nie tylko treść, ale też ton czy intencję. Urządzenia te uczą się, kiedy przypomnieć o posiłku, ćwiczeniach lub odpoczynku, dostosowując komunikaty do stylu rozmowy właściciela. Wyjaśniłam im, że modele językowe pozwalają sztucznej inteligencji rozumieć język nie jako zbiór pojedynczych słów, lecz jako całość ze znaczeniem, kontekstem i ukrytym sensem, co sprawia, że technologia staje się bardziej pomocna i naturalna w codziennym życiu. W galerii wynalazków spotkałam mecha kotka i laserowego pawia. Postanowiłam sprawdzić ich wiedzę o modelach językowych. Mecha kotek wyjaśnił, że modele językowe pozwalają robotom uczyć się nowych słów i sposobów mówienia, obserwując ludzi podczas rozmów i czytając różne teksty. Dzięki temu potrafią reagować nawet na nietypowe prośby. Laserowy paw dodał, że używa modeli językowych do tworzenia wierszy i opowiadań, które brzmią jak napisane przez człowieka, co pozwala mu organizować niezwykłe pokazy sztuki. Pochwaliłam ich za świetne odpowiedzi. Modele językowe to algorytmy sztucznej inteligencji, które analizują ogromne ilości tekstów i uczą się, jak poprawnie używać języka, co pozwala robotom komunikować się z nami w naturalny sposób.
Moi drodzy, jak widzicie, modele językowe pomagają technologiom rozumieć, co do nich mówimy i odpowiadać nam jak prawdziwi rozmówcy. Dzięki nim nasze rozmowy z sztuczną inteligencją są coraz bardziej przyjazne i użyteczne. Mam nadzieję, że spodobała Wam się nasza wspólna wyprawa do świata sztucznej inteligencji. Do zobaczenia następnym razem.